No co tam grzebiesz?
Jak to co grzebie? Grzebie coś tam, no, szukam.
Dobra, witamy wszystkich naszych fanów.
No witamy.
Witamy, pozdrawiamy.
Witamy najlepszego.
Tak trochę się ostatnio ociągamy z tym naszym nagrywaniem, ale wracamy tutaj <coughs>
<laughs> Dobra.
do nagrywek. No chcielibyśmy tak dzisiaj taki nagrać odcinek właśnie tutaj z kuchni, porozmawiać trochę, co dalej tutaj z nami, co tam się u nas dzieje i tak dalej.
Nie szeleść.
Teraz mieliśmy trochę prywatnych rzeczy, tu Zbychu miał wesele syna.
No, widać.
Ghost tam jeździ gdzieś po festynach całe weekendy, więc tak nie mieliśmy czasu nagrywać, trochę urlopów było, trochę czegoś.
No to cały czas, także.
No chcielibyśmy z wami po prostu dzisiaj tak porozmawiać, co tam u nas słychać, więc może jak się kolega tutaj wyładuje, to może
Weselnik.
zacznie rozmawiać. Ja z swojej strony powiem tak, no pracujemy dalej cały czas w Piotrostalu, bardzo nam tu jest fajnie, działamy, złomujemy samochody, skupujemy złom, robimy różne rzeczy.
No ja
No też już chyba możemy wam powiedzieć też oficjalnie, że wracamy do serialu, tak jak kiedyś było złomowisko.pl, teraz to się nazywa Złomiarze. Złomiarze, będzie to emitowane na Polsat Play. Gramy to ze starą ekipą, która nas nagrywała wcześniej, Bormedia, z naszym starym,
Rafałem.
starym reżyserem, jak to
zaprzyjaźnionym,
No właśnie.
można powiedzieć.
dobrym reżyserem. Znaczy no odcinki jak nie są reżyserowane, ale reżyser nie przeszkadza, ani nie pomaga. Pozdrawiamy Rafałka.
Dlaczego?
Bardzo serdecznie.
I będzie też fajnych, fajnych historii parę. Myślę, że to już na jesieni tego roku zostanie wyemitowane. Właśnie to wchodzimy tam, gdzie graliśmy na ryby w Polsacie, więc teraz będziemy tam też w tym serialu Złomiarze, tam ze starą ekipą wracamy, czyli tam Januszek jest, Olmet jest, ten Potaczała, no tam są chłopaki, co
No jest parę, jest.
Stara ekipa to
grali, więc tam będziecie nas mogli oglądać. Do tego, no co tam, Ghost, a u ciebie co tam, no ty, co tam?
No u mnie co weekend praca, praca, także pozdrawiam wszystkich, którzy mnie poznali na festynach, także.
A co ty robisz na tej pracy?
No dożynki, nie dożynki, no albo z nalewaka piwo polewam, albo sprzedaję zabawki. Gastronomia, także to ogląda, to mnie także poznają ludzie, także.
Ale to
<laughs>
No ale co ty tam jedziesz na takie festyny i ty dajesz
tak? Polewasz?
No pewnie, że tak.
radę?
Daję radę z jednej roboty do drugiej roboty i nie, nie trzeba pilnować, kierownika nie ma, tylko mam swoją szefową, także pozdrawiam szefową.
I nikt nie musi cię pilnować, nie tak jak ja tutaj. Tak, to bardzo dobrze, że tam tak zapieprzasz, a tutaj się opieprzasz, nie?
No to odpoczywam, <laughs> tam nie ma.
No zobacz, jak trafił pod szefową,
Odpoczywasz, no to...
No a jak?
kuźwa.
No,
Ale u szefowej od razu gładszy jest, inaczej tak się wzięła za niego, zobacz.
no nie, to... <laughs>
Paweł jak się wzięła za niego, od razu się wyprostował.
No, a trochę się pozwiedza, także wiesz.
No, ja trochę też po tych rekonstrukcjach historycznych jeżdżę, też tam mnie gdzieś na pewno widzicie.
Też bardzo miło, że mnie tam pozdrawiacie, bardzo fajnie. Trochę tych rekonstrukcji w tym roku było. No dobra, Zbychu, rozpakowałeś się już czy nie?
No właśnie.
No ja to tak przywiozłem trochę, takie
A to jest...
Z wesela jeszcze nie.
flaczki jeszcze przywiozłem, wiesz.
Ale to jest... To dla wszystkich, czy to dla siebie tylko jest?
Bo, znaczy wiesz, bułki to ja przywiozłem dla siebie, ja przywiozłem dla was, żebyście flaczków tego.
A tutaj, a pączki, no widzicie.
Zostaw, no bułki to już bułki to wiesz, słuchaj, na weselu.
Dobra. Dobra, powiedz co tam, walnij trochę o sobie, no.
Tak. No co, o mnie to o mnie, no miałem, jak było widać, miałem wesele, no musiałem trochę się zająć w domu niektórymi sprawami, także ja nigdzie na razie nie wyjeżdżałem i jestem z tego bardzo zadowolony, bo sobie odpocząłem w jakiś sposób.
No właśnie.
Wesele się udało, naprawdę.
O, orkiestra grała.
O!
Orkiestra grała,
Ty, z Hollywoodu jest.
O!
a
Oscara dostałeś?
ja dostałem takiego Oscara, o zobacz. Na pamiątkę, zobacz. Przeczytaj sobie.
Nie.
Widziałeś, jak ja syna wychowałem? Zobacz, kolego.
To ładnie. <laughs>
Przede wszystkim kultura, przede wszystkim kultura. Jak nauczysz dzieciaka kultury, to ta kultura później daje o sobie znać.
Nie.
No, to racja.
Łukasz kulturalny, fajny chłopak.
No.
Fajny chłopak.
No i synowo też mam taką, nie można powiedzieć.
Zdrowa? Zdrowa?
Nie choruje, zdrowa jest, ładna.
Dobra taka.
To teraz kiedy wnuki, co?
A teraz no czekam, tylko ja bym chciał, no chciałbym tego wnuka, no. A może jakby było dwóch, to też bym wcale nie narzekał.
No to dali ci już do zrozumienia Oscara.
No właśnie. Oskar będzie miał na imię jeden, no na pewno.
Nie, no bardzo miło, że dostałeś takie coś.
Zobaczymy, no.
To teraz dla taty, a później będzie dla dziadka, co nie?
Wiesz, Zbychu, za jakieś myślę, że około 20 lat jeszcze w pracy w firmie Piotrostal jest szansa, co nie?
No.
Bo słuchaj, są Oscary, wiesz, Oscary dają za takie osiągnięcia super i tak dalej i
Tak.
To tak.
są jeszcze w Hollywood tam są jeszcze maliny.
O.
Są też, ale ja to pamiętam.
Myślę, że tą malinę to już za pracę powinieneś dostać.
Ja powiem ci, że to takie jakby można powiedzieć, jakby statuetka, medal to jest drugi, bo tak, mamy medal. Jaki to jest medal, pamiętasz go? Jaki dostałeś medal?
Medal. Ja dostałem za zasługi dla pożarnictwa medal.
Nie, to, ale
Dostałem medal na rekonstrukcjach, nie wiem.
mamy medale Orła Stalowego, rozumiesz?
Orła Stalowego?
Jedne, tak, jeden medal. Ja mam srebrny, ty masz złoty.
<laughs> Coś wymyślił.
Aha. Rozdajesz?
To jest moja pierwsza statuetka za wychowanie syna.
O.
Muszę się bardzo tym pochwalić, to jest raz. A druga to jest, no, jak to mówię aktorom, przyznaj, ty mówisz o malinach, a ja mówię o takim, o właśnie marzę o takim.
Myślę, że malinę to jesteś w stanie, już
Jak pojadę do Hollywoodu. Malinę to już mamy wszyscy.
Na pewno, na
No,
powinieneś dostać, co nie?
pewno.
więc tutaj zależy wszystko od naszych fanów, których bardzo zawsze serdecznie pozdrawiamy.
Brawo. Najlepszego też.
Będziemy się starać dalej kręcić tak fajnie.
Jak się nam to będzie dalej układało. No i aby zdrowie było i dopisywało.
I aby zdrowie było najważniejsze.
Wiadomo, teraz jesień, człowiek będzie chorował, tu po kierowniku trochę słychać, że już <laughs> rekonstrukcja, bo miał wiatr we włosach, tylko on jeszcze włosy ma, ja nie, no trudno.
No to ja po tych rekonstrukcjach chyba bardziej.
Jak nie będzie miał włosów, to przestanie kasłać.
Nie no. Bardzo fajnie, że tam się twojemu Łukaszowi udało.
No. Nie, udało się, naprawdę, no.
Bardzo fajny chłopak, bardzo synowa też bardzo fajna, więc gratulujemy, gratulujemy,
No, bardzo dziękuję.
Gratulacje najlepszego.
gratulujemy.
Dziękuję bardzo, ale to dla syna pozdrowienia.
Pozdrawiamy.
No i dobra, no i słuchajcie, no tak jak mówimy, gramy, gramy, trochę teraz jesień, to może trochę więcej ponagrywamy, bo nam się może będzie, znaczy mi akurat nie, ale może chłopakom się będzie bardziej nudziło na złomowisku, to coś wymyślimy jakiegoś tego. A firma działa w 100% bardzo fajnie, więc jak macie jakiś pojazd do zezłomowania, zapraszamy do nas. Tak samo jak macie jakąś rozbiórkę, ktoś by coś chciał rozebrać. No nie tam, że żonę teściową i tam coś rozebrać, tylko po prostu no, rozebrać, czyli rozwalić jakiś dom, chałupę, wielką firmę. To wszystko do nas piszcie, dzwońcie, na stronie Piotrostalu można tam wybrać numery do wszystkich. I sprzedajemy też również części, więc do nas zapraszamy. No i najważniejsze, obserwujcie nasz ten kanał cały czas. Dawajcie nam te lajki, suby i tak dalej.
Lajki.
Lajki właśnie.
Jest.
Pamiętajcie, że my tego, tak jak dzisiaj gramy tutaj na żywo, nie montujemy tego. Nasz tutaj operator za kamerą teraz tutaj, co nas filmuje, Sebastian, to już tam się gdzieś nieraz pokazywał, więc
Zobaczycie go jeszcze nie raz.
on nas tutaj filmuje.
No tak jest.
No może gdzieś tam się jeszcze w tym roku gdzieś przejedziemy, może zobaczymy, no. Coś tam, jakbyście chcieli jeszcze coś takiego, żebyśmy może coś więcej pokazali o firmie, czy o naszym życiu jakby prywatnym, to też możecie tam napisać w komentarzu, to może się jakby pochylimy przed takim waszym pomysłem.
Właśnie chodzi o to, żeby ktoś nam dał jakieś fajne pomysły, bo różni ludzie nas oglądają, różni ludzie nas fajnie komentują, to jest bardzo miłe. I no może komuś by jakiś fajny pomysł przyszedł do głowy i nam przesłał coś. No może byśmy go zrealizowali.
No właśnie, no możemy coś i się zagryje.
No tam wiesz,
Nawet byśmy zaprosili kogoś może jeszcze do nas.
zawsze pomysłów mamy sporo, tylko czas jest na realizację. Dobra, słuchajcie chłopaki, bo to też nie ma czasu, ktoś jak to ogląda, to ogląda zawsze w jakimś tam pracy, czy w jakimś tym, to nie będzie nas oglądał cały dzień.
Dobra, po cukierku. Tak jest.
Czas goni.
<coughs> Więc ten odcinek proponuję na dzisiaj zakończyć. Orły ze złomowiska mają się bardzo dobrze.
Tak jest.
Jeszcze raz bardzo dobrze. I będą się miały jeszcze bardzo dobrze.
To co?
Więc też ta, Zbychu, a może ten, może kurczę, jakiś przekaz byśmy dali, może ktoś by nas zaprosił do jakiejś,
Idziemy na paczki? No mówi przed chwilą właśnie, mówił.
No mówię, że jak tego, to byśmy nawet i skorzystali z tego, a nawet by mógł ktoś z nami udział wziąć w tego.
do tego, do jakiejś, ale czekaj, na jakieś fotele, na jakieś, może ktoś by nas zaprosił do jakichś mediów czy coś, byśmy dalej wypłynęli. Jak ktoś by miał na nas jakiś pomysł do jakiegoś programu, też zapraszamy do kontaktu i
No.
Jak najbardziej.
do różnej współpracy różnego typu też zapraszamy Was. Pozdrawiamy.
Jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje.
Tak jest.
Pozdrawiam Pozdrawiam ja was ogólnie bardzo mocno.
Najlepszego.
Wszyscy pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy cię.
Chciałem, żebyś się wypowiedział.
Już nie będę się wypowiedział, kierownik powiedział to, co trzeba.
<laughs> Tak jest.
Naprawdę to wiecie, jak jest. Gramy na żywo, więc jak mnie wkurwia, to też to jest na żywo.
O, na razie.
Pozdrawiamy was serdecznie.
Na razie.